No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Dzień kolejny, jakiś tam tygodnia. Przyjechałem do galerii handlowej oczywiście. Przyjechałem po słoninkę. Słoninkę będę robił smalec i mięsko na gołąbki i na kotlety mielone. Także idę do ten. Aha, właśnie dlaczego ja odpaliłem kamerę, bo dzisiaj jest taki dzień, jest mnóstwo towaru, ale dzisiaj w ogóle nie ten, dzisiaj w ogóle nie, nic nie śmierdzi. To jest taki właśnie, nie wiem, od czego to zależy. Nic, zero. Normalnie czyściutki, normalnie jest czyściuteńki, czyściutkie powietrze, nic, a jest mnóstwo tutaj ryb. O, ja jeszcze do tego smalcu dzisiaj kupię, do smalcu kupię taką cebulkę prażoną. How much is more? Okay. If I'm come back to I'm take it. No, cebulka kosztuje 2,5 dolara, 10 tysięcy rieli. No, ale to będzie fajnie, bo jak ja zrobię ten smalczyk, to na wierzch, na ten smalczyk posypię tą cebulką. No, oczywiście tak, krewetunie takie duże, rybki te bardzo smaczne, hello. Tu są jeszcze jakieś takie, nie wiem, jakieś takie, to są jakieś takie wodorosty, ale ja nie wiem, do czego to, będę musiał kiedyś to spróbować, jak to smakuje. Nie ma w ogóle zapachu, jest tyle ryb, a nie ma w ogóle tego, bo tak jak mówiłem, że czasami jest taki smród, że nie <coughs> idzie przejść. A dzisiaj jest ok. O, rybki jakie, o, jakie tuńczyki wielkie, wow. Very big. Jeszcze. A, i tu jest właśnie, bo ja też się składałem do robienia kaszanki, no ale widzę, ta pani nie jest za bardzo uśmiechnięta, to nie będę pokazywał jej. Do robienia kaszanki, bo tutaj można kupić tą krew wołową. Ona jest w takich kostkach, ją można kroić w kostki. I ja widziałem, jak kobieta normalnie smażyła tą krew z cebulką i jakąś kaszę. Nie wiem, czy to nie był... O, to jest właśnie to. O, to jest ta krew. I ona tutaj to smażyła.
No i chciałbym spróbować, ale nie wiem, z kaszą, jest trudno z kaszą. Z kaszą, tutaj nie dostanę kaszy gryczanej. Jakaś inna kasza tam widziałem, jest, ale gryczanej nie widziałem. O, tutaj jest bardzo dużo tej krwi. To jest from cow, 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 nie? No, to jest krew wołowa. No będę musiał, ja spróbuję najpierw zrobić tak, w ten sposób, że usmażę sobie normalnie z cebulką i jakąś, no nie wiem, czy ona tego nie robiła czasem z ryżem. Może ten, jak ktoś będzie jechał, to ja poproszę, żeby mi przywieźli trochę kaszy gryczanej i zrobię, spróbuję tą, jakby ta, jeśli by to wyszło, jeśli to by wyszło, to bym <coughs> robił normalnie taką kaszankę do tego, do flaka. A tu jest moja ulubiona pani, tutaj ja zawsze kupuję kurczaczka. No ja idę tak, o, idę poszukać tak, mięsko, troszkę mięska i troszkę słoniny. O, dzisiaj widzę, ładne jest mięsko. Hello. I want fat, fat, fat. I'm go to Lily, yeah? <laughs> No to jest mama Lili, ta Lili, która mi sprzedaje zawsze mięsko, a to jest jej mama, nie? I oni tam mają dwa stoiska, mają jedno stoisko tutaj i jedno mają tam, nie? Idę dalej. Jeszcze może coś z warzyw bym kupił, nie wiem, zobaczę. No muszę kupić tak. Hello. Hello. Oh, today I want fat, fat.
បាទខ្លាញ់
Nice fat. For by kilo. By kilo and 2 kilo nicely this one, yeah? Not too much fat, yeah? O, to by było, o, to by było.
This good.
ចាក្រោយផ្លូវក្រោយអានេះ អានេះខ្លាញ់ច្រើនទេចេ
អស់ហើយ គាត់ចង់បានខ្លាញ់ទេចង់បានខ្លាញ់តិចតែខាត់ ខាត់ this.
Yeah, this, oh, this one.
Okay.
And
This one I cut.
yeah, maybe no too much, oh, tick, tick fat, no too much fat.
តិចតិច ហ្វាត់ តិចតិច <laughs> នេះកាត់យកខ្លាញ់ខ្លាញ់តិចឲ្យគាត់បានហើយ
Yeah. 2 kilo, 2 kilo this one and 3 kilo nicely fat, nicely.
And 3 kilo
<laughs>
2គីឡូខ្លាំងណាស់បាន2គីឡូ
ចូលមកអាហ្នឹងហើយណា
Dobra, już mi kroją.
នេះគាត់ចង់បាននេះ
No, to będzie, to jest taka karkówka, to będzie na ten, na gołąbki to będzie super, nie?
ទៅតា គាត់តិច2គីឡូ
2 kilo? Tik, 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 more.
យកខ្លាញ់តិច
Maybe, oh, this one? This one?
This one, no fat.
No fat, yeah. No tutaj pani, ja tutaj też kupowałem. Ona tutaj robi takie porcyjki schabowe, takie kotleciki kroi. I te kotleciki, bo oni za dużo tego nie kupują. To tam przychodzą, tam 3-4 kotleciki, nie? I jeszcze tak o, golonkę, ale golonkę to kupię później, bo galaretkę będę robił troszeczkę później. Dzisiaj <laughs> się zajmę gołąbkami i kotletami mielonymi. No kurczę, ja uwielbiam tą galerię handlową tutaj. Teraz, bo ja tutaj mam taką hurtownię, ja w tej hurtowni się zaopatruję. Tu jest hurtownia warzyw. Tutaj się kupuje tak po 10 kilo, oni mają pakowane worki. <laughs> Ale jak się bierze mniej, to też nie przeszkadza. I mam tak, wziąłem 3 kapusty i chyba z półtorej, ważyło to 3,5 kilograma wszystko i zapłaciłem 9 zł za to. Kapustka bardzo dobra, cebulka bardzo ładna i ten, tylko zapomniałem o tej cebulce prażonej, a ja już z drugiej strony jestem galerii. Nie wiem, czy tu znajdę, <clears throat> może tutaj znajdę, zaraz zobaczymy. Uwielbiam, uwielbiam tą galerię handlową. <laughs> Tu jest parking taki strzeżony. Idę, szukam tej cebulki prażonej. No tu jest taki dział, ten dział to jest taki bardziej warzywno-owocowy. Oni są tutaj na zewnątrz. Chociaż wewnątrz, w środku też jest bardzo dużo tych warzywnych działów i mięsnych. Tutaj jest taki miks, bo trochę też tutaj, wiem, że troszkę też sprzedają tutaj mięska. No warzyw jest, ja jeszcze nie wiem, czy ja 1/10 z tego wykorzystałem z tych warzyw. Nie, jest mnóstwo tego, że no nie da rady. No, ja powoli próbuję wszystkie. To szukam tej cebulki. Gdzie ta cebulka może być prażona? Z tamtej strony ją widziałem. Ale tutaj nie widzę. Zaraz może gdzieś znajdziemy. Tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie. Może tam dalej zobaczymy. Bo tam widziałem te panie muzułmanki, one sprzedają tą cebulkę prażoną. Ale tutaj nie widzę. No i tu też mięsko jest, jest wieprzowina. O, i są ozorki, bo ostatnio się mnie kolega pytał o ozory. Są też ozorki.
A ja szukam dalej cebulki prażonej. Idę tutaj. Jeszcze raz powtarzam, uwielbiam galerię handlową i dzisiaj w ogóle nie ma. Dzisiaj w ogóle nie ma smrodu. Nic nie śmierdzi. O, tu są te szprotki takie suszone. To jest też bardzo dobre. Ale gdzie jest cebulka? Nie widzę cebulki. Zaraz znajdziemy. Bo tutaj po tej stronie nie... Gdzie jest cebulka prażona? Tu zaraz znajdziemy. Tu. Może tam dalej, tam są takie działy. Tam są takie działy, że może tam znajdę. I tam widzę, mają takie różne przyprawy. Bo trochę się ciasno zrobiło. Sorry. O, ogóreczki kiszone. To są ich ogórki, tylko że oni dodają do tego cukru. Tu jest kimchi, a ja szukam cebulki prażonej. Cebulka prażona. Kurczę, teraz jak szukam, to nie mogę <laughs> znaleźć. I tam tylko wyszedłem na ten i od razu była na samym początku cebulka prażona. Tutaj może, tu jest taki dział. Może tutaj, ale nie, tutaj nie widzę. Nie bardzo. No będę musiał chyba wrócić tam, no. No bo nie widzę tutaj. No będę musiał chyba zawinąć jeszcze raz. A jeszcze mam czas, bo zanim Nompoj do szkoły, jeszcze zobaczę z tej strony. Jeszcze mam trochę czasu. No tu jest apteka też. Tu jakieś bułeczki. Ale w dalszym ciągu nie widzę cebulki prażonej. <laughs> Teraz jak chcę. Teraz nie mogę znaleźć. No muszę wrócić się tam, no, bo ona jest tam zaraz <coughs> przy samym wjeździe. Znaczy przy drodze. Także nawet z motoru nie będę schodził. No tu jeszcze pokażę te pomarańcze. Te pomarańcze, one tak brzydko wyglądają, są tak z wierzchu są takie brzydkie, ale one są tak pyszne, tak słodziutkie, tak wygląda przecięty. No, one są przepyszne. Jak nie ma wystawionych tych przeciętych, no to tak byle jako wyglądają, no takie nieładne, nie? A właśnie te nieładne są najzdrowsze i najsmaczniejsze. No jeszcze jak kupię tą cebulkę, to muszę znaleźć takie foremki odpowiednie, bo te, które mam, to one są za duże. Miałem takie malutkie, ale dzisiaj nie ten. Będę musiał jeszcze zajechać do tego sklepiku, gdzie tam te takie plastiki sprzedają, nie?
Najpiękniejsza galeria handlowa na świecie. No tutaj ta strona taka jest mniej aktywna, tu są takie raczej takie jakieś takie przemysłowe rzeczy. Jakieś maszyny, kosiarki, wędki tutaj są. Tu jest bardziej taka przemysłowa. Tutaj po tej stronie za bardzo nie ma tych straganów. Tu jest ta strona właśnie, od której ja zawsze wchodzę do galerii handlowej. Tutaj tych parę ścieżek znam. Tutaj już się dobrze poruszam, bo z innej strony jak wejdę, to trochę się motam. <laughs> Nie mogę później wejdę z jednej strony, a wyjdę z drugiej strony. I nie mam takiej orientacji wewnątrz. Kolega był Bogdan, Bogdana znacie z moich filmów. On jakoś tam taką super ma orientację. Wchodził w te ścieżki i z powrotem wychodził w tym samym miejscu, co wszedł. Jedziemy po cebulkę. O, tutaj już widzę, że tutaj tej cebulki jest dużo. Zaraz, gdzie ja byłem? Aha, to jest tu. Dobra. Tu jest cebulka. Zaraz zobaczymy. Mój dys. Zaraz muszę tylko to. Wait, wait.
Dałem jej 20 tysięcy i ona mi wydała teraz 10 tysięcy plus cebulka. Okun tiran, bye bye. <laughs> No, także mam cebulkę, mogę wracać. Coś się stało, ale nie wiem co. Jest jakaś panika. Dziecko, ktoś wpadł do wody. Wpadła do wody chyba kobieta. Wpadła, aha, bo kask, motor jest tu. Czyli był, motor chyba też wpadł.
ថ្ងៃយើងមកពីចាស់ហ្នឹងមិញខូចម៉ូតូខ្ញុំហ្នឹងមិញបើសិនត្រូវម៉ូតូខ្ញុំ ក៏
No. Is motorbike? O, motor, o, czyli wpadł, motor wpadł. Ale jak ona tu wjechała? Where is from here? Stąd. Z tej strony. Z tej strony wjechała. I już ją wyjmują. To kobieta, czy facet? Nie, facet. Facet. Już go wyjmują, ale jest... Chyba jest wszystko ok. Ma rozkrwawioną twarz ma. No czyli zdarzają się jednak tu wypadki. On tutaj jechał z tej strony i tutaj wpadł od tej strony. Ale chyba jest ok. Chyba jest jak może jeszcze, jak może iść, to chyba... From this way. Ah, like that, yeah? No. No idzie, idzie.
មួកណាមួកមិញ
No jest trochę poharatany.
មានបងហើយទូរស័ព្ទមានទូរស័ព្ទហ៎
No jest troszkę.
អូ ទូរស័ព្ទបាត់បាត់ហើយ
No musi ten, zaraz już dzwonią po ten, dzwonią po pogotowie. Ale dobrze, że ten. Nie jest, nie widać, żeby był połamany, jest tylko pokaleczony trochę. Dobra, kończę. No zdarzają się takie sytuacje, no.